Od małego uczymy się dbać o przyrodę. Pamiętaj, my też jesteśmy częścią natury. Wiele dla niej znaczymy. Wokół nas każda roślina pochłania dwutlenek węgla i wytwarza tlen. Daje nam wiedzę botaniczną, oczyszcza i nawilża powietrze, uczy odpowiedzialności, poprawia samopoczucie, jest ozdobą. Możesz coś posiać, zasadzić lub wyhodować. To wcale nie jest takie trudne.
Pewna uczennica Wam pokaże, jak posadzić roślinę. W takim razie na dno umieszczamy kamienie, by ziemia miała lekką podsadzkę. Następnie powoli wsypujemy ziemię. Dajemy jej tyle, by zakryć dwie trzecie lub trzy czwarte zawartości doniczki. Gdy to już zrobimy, ugniatamy lekko i ewentualnie jeszcze dosypujemy ziemi. Potem bierzemy roślinę i wsadzamy do doniczki. Boki zasypujemy ziemią, tak by roślina nie wypadła. A tak oto prezentuje się posadzona roślina. Tylko pamiętaj, by potem posprzątać za sobą.
W naszej szkole kwitnie życie. Dzisiaj, gdy ludzie tak niszczą i wykorzystują naszą planetę, wspólnie możemy to zmienić. Dołącz do nas.